W niedzielnej długodystansowej gonitwie o Nagrodę Widzowa po raz drugi w tym sezonie zobaczymy najlepszego konia Służewca, czteroletniego Wolarza. W pierwszym starcie w nagrodzie Golejewka Wolarz nieco zawiódł, przegrywając na finiszu z Szarlatanem i Tripolisem. Na klasycznym dystansie dwa tysiące czterysta metrów powinien zaprezentować się znacznie lepiej niż w debiucie.
Wydaje mi się, że forma jest jak na dzień dzisiejszy taka, o którą nam chodziło. Jak pan wie, zima była tylko taka, jaka na, na ile można było trenować, ale wydaje mi się, że dzisiaj już te zaległości są wyrównane. Dzisiaj nie możemy mówić o jakichś brakach. No jest kwestia yy, dystansu przede wszystkim. Wolarz jest yy, koniem długodystansowym, to trzeba sobie wyraźnie powiedzieć. I wszystkie wyścigi poniżej dwóch tysięcy metrów, łącznie z tym dystansem, są jakby sprintem dla długodystansowca. I tak też się odbył ten wyścig Golejewka, który, które wygrały konie o wiele, o wiele szybsze. Wydaje mi się, że teraz począwszy od, od Nagrody Widzowa, gdzie przychodzi dystans minimum, dystans dwa tysiące czterysta metrów, to się zaczynają już do, domena koni długodystansowych i też liczymy na to, że sytuacja się odwróci. Forma, wydaje mi się, na dzień dzisiejszy, według tego, co, co jest zmierzalne i, i, i na, na, na robocie, jest zadowalająca i to już powinna być zupełnie inna rozgrywka.
W sprinterskiej gonitwie o Nagrodę Haracza pobiegnie w sobotę inny pupil trenera Czarnieckiego, czterolatek o groźnej nazwie Czekista.
Czekista jest nie z wyboru, tylko z konieczności sprinterem, dlatego że to jest koń średniodystansowy według moich obserwacji, natomiast no, warszawski sezon wyścigowy jest tak ubogi, że nie przewiduje specjalnych nagród dla koni średniodystansowych i Czekista z siłą rzeczy musi startować w nagrodach również sprinterskich. No, w pierwszej nagrodzie zachował się świetnie. No, wydaje mi się, że pokonanie Bankieta to jest duży sukces. No, nie zdążył złapać Eufemosa w tym swoim pościgu na końcowej prostej, no, ale uważam, że Eufemos jest wybitnym koniem i I to tak jest, i to było sprawiedliwe. No, drugi wyścig sprinterski, wydaje mi się, będzie miał bardzo podobny charakter. Czekista gdzieś w dystansie tysiąc sześćset, czyli w nagrodzie rzecznej, być może będzie już według mojego zdania głównym faworytem. No i dalej, tysiąc sześćset i dalej. Natomiast jeszcze ten wyścig Haracza powinien mieć taki przewagę, mają jednak te konie o uzdolnieniach sprinterskich. No ale czy co będzie, zobaczymy. To jest koń bardzo waleczny, to jest koń doskonały, jak widać, i takie bardzo trudne zadania, które mu się stawia, też spełnia. No, bardzo zgrany jest z dżokejką, z Katarzyną Szymczuk. No zobaczymy, to jest bardzo ciekawa rozgrywka.
Na padok przed gonitwą wyprowadzono dziewięć wyścigowców. Z jedynką pobiegł pięcioletni Ramides, wyhodowany przez Marka Mioduszewskiego. Po długotrwałej kontuzji ogier debiutuje w silnym towarzystwie. Oznaczony numerem drugim rosyjski Artas słabo biegał w pierwszym starcie na torze warszawskim. Sklasyfikowany w kategorii A biega pod nadwagą trzech kilogramów. Moszniański Ibikon numer trzeci w ubiegłym sezonie biegał pechowo, przegrywając nieznacznie kilka wyścigów. W tym roku rozpoczął od zwycięstwa w drugiej grupie. Z numerem czwartym pobiegł trzyletni Eklerer. Po niezłych startach w wyścigach grupowych miał zmierzyć siły z czołówką sprinterów. Uznawany za najlepszego flyera na Służewcu Strzegomski Bankiet numer piąty nie najlepiej zadebiutował w Nagrodzie Jaroszówki. Wysoko oceniany po ubiegłym sezonie poniósł nadwagę trzech kilogramów. Z numerem szóstym wystartował golejewkowski Talizman. Ubiegłoroczny zimowy faworyt na derby po serii kontuzji trafił do stajni Bogdana Chrzanowskiego. Siódemkę poniosła świetna w ubiegłym sezonie Bella Donna, wyhodowana przez Grzegorza Kaczmarka. Na razie nie może odnaleźć zeszłorocznej wysokiej formy. Chojnowski Czekista numer ósmy bardzo dobrze wszedł w sezon, wygrywając gonitwę grupową i finiszując na drugie miejsce w Nagrodzie Jaroszówki. Trzyletnia Gifty Girls w prywatnej hodowli numer dziewiąty poniosła najniższą wagę w polu. Po lekkim zwycięstwie nad niezłą Deą próbowała swoich sił z czołowymi końmi. Na starcie gonitwy doszło do sporego zamieszania. Po falstarcie, gdy dwa konie przedwcześnie ruszyły ze startboksów, spłoszył się Ibikon. Ogier zrzucił dżokeja Kozłowskiego i zdemolował start maszynę. W czasie, gdy wymieniano maszynę startową, na torze trwało łapanie biegającego bez jeźdźca konia. Ogiera udało się zatrzymać dopiero po pokonaniu przez niego całego okrążenia toru i doprowadzić ponownie na start. Po dużym opóźnieniu, tym razem bez przeszkód, konie rozpoczęły gonitwę. Mimo ponad trzydziestostopniowego upału gonitwę rozegrano w bardzo ostrym tempie.
Nieoczekiwanie dobry wyścig zrobił Talizman dosiadany przez dżokeja Rumena Panczewa. Cały czas galopował na froncie, mocno podkręcając tempo. Próbująca gonić ogiera szybka Gifty Girl osłabła tuż po wyjściu na końcową prostą. Na finiszu prowadzącego Talizmana zaatakował Bankiet prowadzony przez dżokeja Mirosława Pilicha i przed trybuną środkową walcząca para osiągnęła przewagę nad resztą stawki. Na ostatnich metrach rozpoczął długi finisz Ibikon pod dżokejem Januszem Kozłowskim i błyskawicznie doścignął przodujące ogery. Na celownik Ibikon wpadł na pierwszej pozycji, kończąc wyścig w bardzo dobrym czasie jednej minuty dwudziestu pięciu sekund, tylko o sekundę słabszym od rekordu toru.
Ibikon, Bankiet, Talizman, celownik Ibikon, Bankiet, Talizman, czwarty Czekista, piąty Eklerer Bella Donna, następnie Gifty Girl, Ramides.
No incydent wyglądał tak, że przestrzeliły dwa konie i one popsuły po prostu boksy startowe. I jeden z pracowników, który obsługuje maszynę, tam puknął w maszynę, tam chciał naprawić te drzwiczki. I Ibikon się wystraszył i po prostu chciał pod drzwiczkami zwiać z, z dżokejem, no i ściągnął dżokeja drzwiczkami. I tak wyglądał incydent, a jak biegł. Ibikon jest koniem bardzo takim cwanym, można by powiedzieć, bo, bo on się wcale nie wysilał. Jak kiętrował, on sobie wolno kiętrował. I jemu to nie zaszkodziło w ogóle, on się nawet rozgrzał, powiem panu. I no wyszło na dobre, bo jeszcze wymienili maszynę, to on sobie odpoczął, postępował, troszeczkę uspokoił się i, no i wyszło dobrze. No, no dobrze koń zimował. W zeszłym roku miał dolegli-, dolegliwości z barkami i miał bardzo długą przerwę, nie biegał trzy miesiące, dopiero wystartował na samym końcu sezonu. Przez zimę on się wzmocnił i teraz widać efekty są tego, że koń w ogóle całkiem inaczej galopuje i na treningu tak samo, bo to widać, że on ma inną akcję w ogóle. Kiedyś taką miał krótką akcję, skracał, po prostu no bolało go to.
Ale są to dość takie dolegliwości bolesne. Także w tym roku wszystko jest dobrze i jest pociecha z konia. No. Może jeszcze coś wygra.
W niedzielę, mimo że upał nie odpuścił, na Służewiec przybyło znacznie więcej publiczności niż w sobotę. Wszyscy z zainteresowaniem czekali na główny wyścig, Nagrodę Widzowa. Z jedynką pobiegł wyhodowany w stadzie ogierów w Łącku Toast. W ubiegłym sezonie słabo galopował, nie wygrywając gonitwy. W tym roku nieźle biegał w Nagrodzie Golejowka, plasując się na płatnym miejscu. Stajerka Martinka poniosła numer drugi. Późno dojrzewająca moszniańska klacz na długich dystansach powinna biegać coraz lepiej. Wolarz numer trzeci po ubiegłym sezonie, zhandikapowany na pierwszym miejscu wśród trzylatków, w pierwszym starcie w Nagrodzie Golejowka nie zademonstrował właściwego przyspieszenia. Wszyscy liczyli na zwyżkę formy czołowego ogiera Służewca. Oznaczony numerem czwartym rosyjski Fals w pierwszym starcie wypadł bardzo słabo, zdeklasowany przez czołówkę polskich koni. Widzowski Szarlatan numer piąty jest rewelacyjnym zwycięzcą Nagrody Golejowka. Wiele zyskał w zimowym treningu. Klasowy Tripolis pobiegł z numerem siódmym. Dobrze biegający na każdym dystansie iwnieński ogier na początku sezonu prezentuje zadowalającą formę. Numer ósmy to widzowski Sodomit. Szybki ogier debiutuje w towarzystwie najlepszych koni na Służewcu. Stawkę zamykał kolejny koń rosyjski Glen. Biegający z numerem dziewiątym ogier jest zwycięzcą Saint-Léger na torze w Krasnodarze i z tego tytułu poniósł kilogram nadwagi.
Start do gonitwy piątej, jest to wyścig o Nagrodę Widzowa, dystans klasyczny, półtorej mili, czyli dwa tysiące czterysta metrów. Na starcie po wycofaniu kontuzjowanego Amana stanęło osiem koni. Z jedynką Toast, z dwójką Martinika, z trójką Wolarz, z czwórką Fals, piątką Szarlatan, siódemka to Tripolis, ósemka Sodomit i dziewiątka rosyjski Glen. Konie ruszyły, na prowadzenie wysunął się Sodomit ze stajni Piotra Czarnieckiego, w siodle dżokej Wiaczesław Szymczuk. Tuż za nim galopuje rosyjski koń, to jest Fals. Dalej za nim blisko trzyma się Toast i Szarlatan. Konie przegalopowały około czterysta metrów, wchodzą w pierwszy zakręt. Nadal prowadzi koń Czarnieckiego, Sodomit. Na drugim miejscu jest Fals, za nim Toast, dalej Szarlatan, Tripolis, z tyłu Martinika, przedostatni Wolarz i ostatni jest rosyjski Glen Kasztan. Glen, który wygrał rosyjskie Saint-Léger na torze w Krasnogorsku, w Krasnodarze.
Konie pokonały mniej więcej połowę dystansu, tysiąc sześćset metrów. Nadal mocne tempo nadaje szybki Sodomit, niesie wagę pięćdziesiąt siedem kilogramów. Konie, które są z kategorii A, niosą kilogram nadwagi, idą pod sześćdziesiąt jeden kilo, czyli są to Wolarz, Szarlatan oraz Tripolis. Przed sezonem handicaper torów służewieckich najwyżej oceniał w tym towarzystwie Wolarza, konia roku na dziewięćdziesiąt kilogramów. Później Tripolis, który wygrał nagrodę Kozienic, niesie, znaczy oceniony jest na wagę osiemdziesiąt sześć i pół kilograma i Szarlatan na osiemdziesiąt cztery kilogramy. Konie są w połowie zakrętu. Nadal pierwszy idzie, nadal pierwszy idzie koń Czarnieckiego, drugi jest Toast, do przodu przesunął się już Wolarz. Widocznie Katarzyna Szymczuk wyczuła, że tempo wyścigu jest za wolne dla Wolarza i faworyt przesunął się polem na drugą, trzecią pozycję. Za chwilę kujdę, konie wyjdą na prostą. Na prostą wyprowadza Toast, tuż przy nim jest Szarlatan, polem Wolarz i nieco dalej Tripolis. Ostra, zacięta walka. Ostra, zacięta walka. Pierwszy idzie Szarlatan pod dulem, drugi Wolarz, trzeci Tripolis polem. Zacięta walka. Szarlatan, Toast, Tripolis. Taka jest na razie kolejność. Szarlatan, Szarlatan, drugi jest Toast, trzeci Wolarz, czwarty Tripolis. Szarlatan, drugi Toast, trzeci Wolarz, czwarty Tripolis. Taka będzie kolejność w gonitwie o nagrodę Widzowa. Kolejny po gonitwie Golejewka sukces widzowskiego szarlatana. Panie Tomaszu, pan w ubiegłym sezonie jeździł na szarlatanie. W tym sezonie Szarlatan wygrał dwukrotnie bardzo łatwo. Jak ten koń się zmienił? To jest ten sam koń, co w zeszłym roku.
Zmienił się na korzyść, bo urósł cztery centymetry, rozwinął się, bardziej zmężniał. I mnie się wydaje, że to wszystko teraz rzutuje na, ten, na te sukcesy w tym sezonie.
Czy on będzie dalej zwyciężał? Czy widzi pan dla niego godnych przeciwników? Jak pan widzi przyszłość tego konia? Bo w tej chwili nie ma dla niego konkurencji.
No, przeciwnicy są zawsze, no, a w tym roku jakoś się udaje. No i wychodzi pierwszy i drugi wyścig, ułożył nam się idealnie. Pojechałem za liderami i to był cały sukces. Udało się, jest szybki, no nie ma co czekać na, na końcówki, na ten. Jest szybki i trzeba z nim w czubie jechać, nie ma co po końcu. Po końcu on idzie do koni, ale nie tak jak, jak na froncie.
Kogo pan się będzie najbardziej obawiał w nagrodzie prezesa Rady Ministrów? Kogo pan będzie pilnował w wyścigu?
No uważam, że w dalszym ciągu jest Wolarz groźny i będzie zależało, jaki, jaka bieżnia będzie, jaki tor, czy miękko, czy, czy sucho, tak jak dziś.